Cześć wszystkim, jestem Luneeen, witam na moim kanale, gdzie aktualnie gram w My Time at Portia. Dostaliśmy list od Petry. Mhm, czyli musimy zdobyć e, jakiś przedmiot z e, WOW Industries Ruins. Mi się wydaje, że tam byłam wcześniej. Dostaliśmy sporo maców, które zebrał i Ak, i, i z kopalni, i z farmy drzew. Fajnie, wrócimy sobie od razu do skrzyneczek. Ogarnijmy nasze stworki. Chyba że już są ogarnięte. <gasps> Mam już dorosłe te? Tak, mam dorosłe owieczki. Ale ekstra. No fantastycznie. Krówki jeszcze są maleńkie. No, takie maleńkie, no. Tam jedzonko? Mają, mają co. Tu mam kubki dwie. I tu kolejne dwie. Czyli owieczki mi na razie nic chyba nie dały. Chyba że Ak już zdążył coś zebrać. Więc zaraz się dowiem. Okej, zagadam Aka. U. Tak, dzięki bardzo. Poproszę go, żeby nam coś skrafcił, co nam dodaje może troszkę H P. Jakiś buff do ataku. O, zróbmy sobie trzy takie. Tu mamy defense. Damy sobie dwie sztuki tego. I jeszcze... Hmm, to na krytyki. No, trochę tego nam pokrawciło. O, a tu nawet coś poleciało jeszcze. Kupa. <laughs> No cóż, kupa. Okej, mamy już dziewiątą, kurczę. Eee, skoczę sobie po zadanie tutaj do, do gildii. Water storage. Mhm. Shell necklace. I iron pan. Z nim też by się przydało troszeczkę podbić. No pieniążki. Ja teraz aktualnie potrzebuję bardzo pieniążki, więc sobie wezmę to zadanie, ale zajmę się tym zadaniem dopiero jutro. Teraz przywitam się z Norą.
Hi.
Minister Lee still preaches.
O, przywitam się jeszcze z Wuwą.
Where the heck did you find those engines? They're just stunning.
<laughs>
My boat is faster than lightning now. <laughs> Oh, I hope Gale isn't too annoyed about me causing a scare, but whatever. I've got the fastest boat in the world now.
Fajnie.
Hi. See you.
See you. Dobrze, znajdźmy tą Mali, gdziekolwiek ona aktualnie przebywa. O, tam pewnie. Tu jest. Cześć, Mali.
Ready to go to Starlight Island?
Tak. Mm, będziemy płynąć łódką, którą chyba wcześniej sama skrafciłam. Wow. Jak to ładnie.
So this is Starlight Island. Looks nice.
Mhm.
The ruin entrance is over there. Let's go.
Okej. Wiecie co? Gdzie ściecha to drzewko? Nie, nie idzie. Tam coś jest kolorowego. I w ogóle chciałabym tutaj pozwiedzać, ale pewnie teraz nie mogę, tylko muszę się tu wybrać. Ale sobie najpierw przygotuję, e, przygotuję sobie troszeczkę hapeków. To mi się przyda, to mi się przyda. I mm, wędka na pewno, nie? Plus dziesięć do ataku, widzicie, ja nawet mam takie rzeczy, a nawet nie wiem. U, to mi daje nawet trzydzieści H P. Szaleństwo. Dobra, mieczyk mamy. Możemy wchodzić.
Looks like an old office park. We get these a lot in Lucian. Come on, let's go inside.
Krabiki.
Stay close, okay?
Jasne. Nie tylko krabiki, to mamy rybki, których nie możemy zabić. Tu mam krabika. Tu nic nie ma. Myślałam, że może coś się jednak pojawi, ale nie. Tam są robopsy, których nie lubię. Ale mnie wystraszył. Nie lubię ich, bo są strasznie głośne. Mają takie, ten, takie pstryknięcie czy czymś. Och, kurczę.
Some of the wires on the door controls are fried. Think you can fix it?
Na razie tego nie naprawię, tylko sobie tutaj pozabijam te stworki. Tak, to one chyba wydają z siebie takie dźwięki głośne. Skrzyneczka. Super. Teraz pytanie, czy ja muszę iść tutaj? Zapewne tak, ale mam tutaj schody do góry. Aha, tu są tylko po prostu te stworki. Ja je sobie zaraz zlikwiduję wszystkie na raz. Tam chyba nawet za ścianą coś było przez moment. Moment. Ale tego nie otworzę. Więc lecę tam naprawić yy, to. O, szybko poszło. Ja nie wiem, jak ogólnie ten odcinek mi się nagram, bo córka mi się co chwilę budzi.
This is interesting. Do you know what these are?
No.
They're designs for processors. Pretty useless to us now since we're not about to produce any of the parts. So this is a design facility. We'll need to be careful. There might be guard A Is.
Mhm. No to czemu ich nie pozbieram sobie wszystkich naraz? Okej, podejdźmy do tego kompa. O! Otworzyłam bramę. Są tu na górze. No, czyli tak czy siak bym tędy szła. Jak myślałam. Aha, tam mamy takie. A tu mamy takie. Chciałam ten odcinek nagrać tak na szybciutko. Wychodzi na to, że będzie strasznie wolny. Bo co chwileczkę muszę przerwę robić. Idę się najpierw tutaj, bo chyba tu jest ślepy zaułek, a ja lubię oczyszczać zawsze e, tą lokację. Skrzyneczka.
Structural Aesthetics. Jeśli się nie mylę, to mam już takie. I bardzo lubi tą książkę nasz kolega Gast. Dobra, lecimy dalej. Tak jak nas prowadzi.
There's no way to get up there. The motor for this lift is broken. Can you fix it?
Dwa. Ja? Jasne, że tak. Bo nawet nam poleciał. O!
There's a door on the far side.
I świnki.
Wait!
Jakie kopniaki on mi sprzedaje, no kurczę. No wiesz co? Dobrze by było, żeby się zajął Mali. Żebym mogła... Ech. Dobra. Idziemy do Mali. Mm, uniki robić. Ach. No trochę tego H P mi tutaj pościągało. Możemy Mali, potem Mali pomoże nam. P jeden. A ona go dobiła po prostu. Uuu, jakie ładne rzeczy nam poleciały. No, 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 no. Coś tu jeszcze jest? Nothing. Będziemy się jeszcze z czymś wielkim tłuc. Uuu, skrzyneczka. Coral Necklace i Military Cap. Nowa czapeczka. Wreszcie się pozbędę tego zielonego ustrojstwa. pięćset H P. Super, fajne. Podoba mi się bardzo. O.
That's the passcode key.
Uuu.
The what? To that locator computer we found. Most countries back in the age of corruption had powerful A Is called all-source A Is. They ran everything, from their infrastructure to their military. Because of how sensitive they were, the locations for these A Is were always hidden, and only key personnel were able to access them. At least, that's what the old book said.
Mhm.
There were always rumors that one such A I was around these parts, but I never bought into that. This could be a momentous discovery.
No ładnie.
Come on, let's head back.
Okej. Back. Tędy?
I'll get back to you. I'll get this to the research center.
Nie.
I guess we'll need to have a meeting on what to do next. Thanks for the help today.
Mm.
I'll get back to you.
Jak mogłaś? Chyba że mogę tym popłynąć tam na wyspę. Czy mogę? Mm. Nie mogę. Ale żałuję, że tam nie pobiegałam wcześniej, już nie pozbierałam rzeczy. No jestem zła na samą siebie, bo to olałam. Jakiś sklepik z rybkami. Ja Harbor, co to? A, zamknięte. <laughs> Ale fajna ośmiornica. No właśnie, nie mogę tutaj w ogóle łowić ośmiornicy. Nigdzie nie była ośmiornica do złowienia. No cóż. Dobra, zmykam stąd. I teraz mamy za zadanie zrobić water storage dwie sztuki, które zaraz tutaj gdzieś ogarniemy. Tu mamy water storage. osiem hardwood plank, osiem copper pipe i piętnaście iron bar. I możemy skrafcić, tylko ja sobie najpierw ułożę je w odpowiednim miejscu, te rzeczy. No come on. Jeden. I czas na drugi. Możemy go wziąć. Zerknę, czy jeszcze mam jakiekolwiek inne misje. Tak, tutaj właśnie. Trzeba będzie to ogarnąć. To odłożę wszystko, co mam. Nie wszystko odłożę. Dobra. Um, dostałam książkę z przepisem na coral necklace.
I tu mam właśnie Starlight Coral, co zapewne będę mogła wykorzystać w krafcie tego naszyjnika. Ten naszyjnik jest tutaj. Daje nam plus dziesięć do ataku. No to nie jest to jakoś super ekstra, ale mogę go już skrafcić przynajmniej. I jeśli się nie mylę, to to water storage muszę tu odłożyć. Co ja pozbieram troszkę rzeczy przy okazji. Antonowi muszę oddać. A gdzie oni idą?
I love Sanwa's new shampoo so much.
<laughs>
I just went to get my roots done, and now I feel like I'm swimming in a sea of flowers.
Mm, I dobrze.
Hello. Doctor Shu is the <laughs> ideal man.
Mhm. Okej.
Okay, yeah, so whatever. I, like, get my hair professionally shampooed. Big deal. I do whatever it takes to maintain fabulousness. What? You don't see any difference? Can't you at least, like, smell the difference?
<laughs>
Hey! I recommend any kind of soup. It's the best way to warm up when it's...
Okej.
See you!
To co? Lecimy tutaj? Nie jest to głupi pomysł. Ale mnie komary podziebały. Skubańce. Nie mamy jakoś bardzo późnej pory, więc myślę, że mogę sobie skoczyć, zrobić kolejne zadanie. Wysoko, ale damy radę, co nie? No, wiedziałam, że na coś przyda się jeszcze ten budynek. Mieczyk w łapkę. I tu gdzieś mam jeszcze coś zebrać. Tak, ale gdzie i co? Tam jest wejście. I gdzie ja mam czegoś szukać, co nie? Każe mi tu chodzić, szukać. Ach, tu są stworki, potworki, moi mili. Szczury. I dobrze. A tu mam przyjść. Okej. Damy radę. Czas jest chyba zatrzymany. Wow. Myślałam, że może jakieś skrzynki odnowili, ale nie wygląda na to. Niestety. No nic, mamy szczury do pokonania.
Czy ta skrzynka jest... Nie, nie jest. A to? Też nie. No kurczę, i znowu te szczury się tutaj wszystkie ładnie zebrały. Ale mamy wszystko chyba pootwierane. Mogę przejść w prawo w ogóle? Tak. Nie ten przycisk. Skoro mogę przejść w prawo, to się przejdę w prawo i zerknę, czy czegoś tutaj czasem nie ma. No chwila, chwila. To by miało być tu, ale czemu to jest zamknięte? Coś jest nie tak. Hmm. I teraz zagwozdka. Wychodzi na to, że tutaj powinno... Och, jest! Och! Naprawdę tego nie widziałam. Ach, cieszę się, że już to mamy. I mogę się już stąd wycofać. I teraz gdzie ja to mam zanieść? Komu? Tutaj, dobrze. To wychodzimy stąd wreszcie. Mm,
Peach Woowa didn't get hurt when drifting out to sea. It'll be easy for me to explain to Walnut Grove, but that was way too dangerous.
<laughs> Mhm.
Hi! My son Gust is nothing like me. Goodbye.
Goodbye.
Albert powinien być zachwycony.
You've got one! Oh my, you really saved the day again! With this, we can finally complete the warehouse without a problem.
Mhm. Dobra, e, Albert, trzeba wreszcie się spotkać.
Hey!
Mm, Amber Island? Amber Island, czternasta, jak zawsze. Jeszcze zagadamy.
Gust certainly knows how to teach their piggy, bringing it out.
Okej, w takim razie ja się zbieram. Dobrej nocy, do następnego razu, na razie i pa pa!